Niedawno Szymon przygotował dla Was ranking pralek, ale
Wszyscy wiemy, że pranie to jest bardzo mozolny proces.
najwidoczniej nigdy nie prasował, bo ludzie dzielą się na takich, co lubią zmywać naczynia albo prasować. Ja niestety nie należę do żadnych z tych grup, ale ostatnio trafił do mnie Tefal AeroSteam, który zmienił moje patrzenie na świat prasowania i zajął mu tu 30 sekund. A dlaczego 30 sekund? Bo właśnie tyle potrzebuję, żeby się nagrzać. Zanim zaczniemy prasować, usiądźmy i otwórzmy instrukcję na stronie 74. Żartuję.
Thank you!
Obsługa tego urządzenia jest prostsza niż samo żelazko. Z takich ciekawostek powiem, że producent zapewnia nas, że wyprasowanie samej koszuli zajmuje mniej niż 3 minuty. Sprawdzę to w tym odcinku. Kolejną rzeczą jest to, że na jednym baku, czyli tym magazynku wody, jesteśmy w stanie wyprasować 3 koszule lub t-shirty. Parownica jest poręczna i wygodna, a mi najbardziej przypomina jakiś pistolet laserowy. Pamiętajcie, nigdy nie celujcie parą i nią nie strzelajcie w ludzi, siebie czy zwierzęta. A jak to zrobicie, to przyjdę i pognę wam wszystkie wyprasowane ciuchy.
I will find you. And I will kill you.
Dlaczego przypomina mi pistolet laserowy? To zasługa tej pomarańczowej głowicy i dodatkowych pomarańczowych akcentów. Jak wyciągniemy właśnie z tyłu ten zbiorniczek, no to to jest ten nasz bak na wodę, magazynek, on mieści 100 ml i może nie jest to jakaś rekordowa liczba, bo inne produkty Tefala mają nawet 200. Dla mnie to lepiej przejście kilka razy pod kran, niż żebym miał potem obolałą rękę. Jak ja przygotowywałem się do korzystania z Tefal AeroSteam? Na początek uzupełniłem zbiornik na wodę, no i umieszczamy go tak samo w tym samym miejscu z tyłu. Podłączamy kabel do gniazdka, wciskamy ten tutaj przycisk. Czekamy 30 sekund. Jeżeli nie dostaniesz jeżeli nie usłyszysz sygnału dźwiękowego, nie musisz się o nic martwić. Zobaczysz przez to, że niebieska dioda przestaje migać. Urządzenie gotowe, działa. Ale mamy tutaj jeszcze trzy tryby. Tryb parowy, delikatne ssanie i turbo ssanie. Słyszysz to, prawda? Producent mówi, że to normalna praca silnika, który emituje ten hałas. Normalna to jest dla mnie cisza w domu, kiedy prasuję.
Cicho! To my Cisza! My jesteśmy blisko rolników. Cisza!
To jest przesada, kiedy masz do wyprasowania załóżmy 5 czy tam 6 koszul i słyszysz ciągle taki hałas, no to w pewnym momencie sam odstawisz to żelazko i powiesz, że masz dość takiego hałasu. Całe urządzenie jest spoko, ale to jest mały drobny minus. Odzież, którą mam wyprasować, mogę trzymać w ręku właśnie tak jak ta koszula na wieszaku. Wtedy w drugiej ręce mam parownicę i idealnie sobie przejeżdżam. Ja dzisiaj do testów wykorzystam biały t-shirt, koszulę, czarne spodnie, a nawet firankę. Będzie łatwiej widać zagniecenia przed i po.
To, o czym muszę Wam powiedzieć, jeżeli chcecie korzystać z tego urządzenia Tefal AeroSteam, musicie to robić zawsze w sposób pionowy, góra-dół. A co najbardziej podoba mi się w tym urządzeniu, to jest właśnie ta siła ssąca. Pierwszy raz się z tym spotykam, bo oprócz zwykłej parownicy mamy też właśnie ssanie. Parownica naciąga nam odzież i nie potrzebujemy dodatkowej jakiejś rękawicy ochronnej albo podkładki, ponieważ ta parownica zachowuje się jak żelazko, naciąga nam materiał i prasuje tak, jakbyśmy to robili na desce do prasowania. Jest to łatwe, efektywne i przede wszystkim wygodne. Słuchajcie, chętnie bym Was zaprosił na testy i pokazał, jak korzystać z tego urządzenia i jestem ciekaw Waszych odczuć i opinii na temat właśnie tej siły ssącej, no ale niestety jedyne, co możecie zrobić, to właśnie kupić sobie taką parownicę Tefal AeroSteam. To co? Dajecie mi tą koszulę? Tak, bo chcę wyprasować koszulę i sprawdzić, czy uda mi się ją wyprasować w mniej niż 3 minuty, tak jak zapewnia producent. Za niedługo wybieram się na wesele mojego przyjaciela. Jest bardzo duża szansa, że się spóźnię, więc chcę przetestować i sprawdzić, czy uda mi się nadrobić ten stracony czas na prasowaniu koszuli w mniej niż 3 minuty. Przygotowując się do tego odcinka i robiąc research, wszedłem na stronę producenta, który zapewnia nas, że właśnie to urządzenie, dzięki tej technologii wcześniej wspomnianej OptiFlow, to urządzenie jest o 50% bardziej wydajne od innych urządzeń marki Tefal. No i powiem Wam, że naprawdę jest to zauważalne. Dlaczego? No bo właśnie wyprasowaliśmy koszulę w 2 minuty 20 parę sekund. To urządzenie też potrafi podobno zaoszczędzić energię aż o 57%. Tego testu akurat nie przeprowadzę, bo nie lubię matematyki, nie znam się na tym kompletnie, więc ja zaufam producentom, a Wy zaufajcie mi, tak jak ja Wam teraz ufam, że schodzicie na dół, klikacie subskrybuj, dajecie lajka, dzwoneczek, a ja biegnę i montuję dla Was odcinek, żebyście mieli oglądać do obiadu. A i wiecie, co jest fajne? To, że tą koszulę, którą właśnie prasowałem do testu, mogę od razu ubrać i wyjść z domu. Dlaczego? Ponieważ mamy tu tą właśnie podgrzewaną stopę, która sprawia, że ubrania nie są wilgotne po prasowaniu, są suche. I to się nazywa monotemp.
Jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Wcześniej wspominałem o trybach, więc teraz może trochę je rozwińmy. Mamy tutaj właśnie te trzy tryby. Tryb turbo, czyli do turbo zagnieconych ubrań, takich jak wasza mama by powiedziała, że wyciągnięte psu z gardła. Delikatne ssanie do jakichś tkanin syntetycznych i na samym dole mamy tryb parowy, para buch, koła w ruch i tutaj jest coś takiego jak może się nadawać do aksamitu, do kaszmiru. No, panie będą wiedziały, o co chodzi, a panowie zapytajcie swoje panie albo mamy.
Trudno. Co robić?
Co wam powiem po tygodniu korzystania z Tefala AeroSteam? Najczęściej wykorzystywałem tryb turbo, bo odzież syntetyczną, no te spodenki na siłownię czy coś innego, to może mieć dla mnie zagniecenia, nie tak często z tego korzystam, no ale koszule, t-shirty, no one muszą zawsze spisywać się na medal, no i właśnie wykorzystuję ten tryb turbo i nie muszę się martwić, że coś tam im się stanie, nie, on się idealnie spisuje. Dla mnie osobiście on mógłby być nawet jeszcze mocniejszy, działać jak suszarka do włosów, no ale właśnie z poszanowaniem dla odzieży, bo no umówmy się, no wszyscy dla niej się tutaj zebraliśmy, chcemy wyglądać jak najlepiej. Mam jakąś małą taką uwagę, Tefal, gdybyście mogli chociaż o odrobinę następnym razem przyciszyć ten silnik, to wszyscy będziemy Wam bardzo wdzięczni, bo urządzenie jest super, ale mogło być trochę bardziej ciche. Słuchajcie, jakie mogło być kolejne zastosowanie takiego urządzenia? Zbliża się wiosna i lato, zaraz będziemy wyciągać wszystkie nasze wiosenne płaszcze czy krótkie spodenki, no może się nawet uda ubrać w majówkę. No i nie musicie dawać ich do pralni chemicznej albo wrzucać w domu do pralki, wystarczy odświeżyć to właśnie takim urządzeniem. To jest taki nasz domowy sterylizator kompaktowy. Jeżeli macie psa, ja miałem, wiem jaki problem jest z tym legowiskiem, które jest brudne i jest siedliskiem wszystkiego, co złe na tym świecie. Nie każdy ma szansę wrzucić go do pralki i jakoś regularnie myć. Wystarczy właśnie taka parownica i możemy ją łatwo i szybko odkazić i wszystko będzie higieniczne. No dobra, a teraz sprawdźmy, jak ten sprzęt radzi sobie z firankami. No to zobaczymy, jak poradzi sobie Tefal z firanką. Nie wiem, czy kamera potrafi złapać to, ale ja pod światło widzę tutaj naprawdę dużą różnicę, więc test jak najbardziej wyszedł pozytywny, a franka była z lnu. Dlaczego to taka fajna parownica? Słuchajcie, znalazłem tabelkę, która jest od Tefala i idealnie porównuje jego produkty, więc możemy zobaczyć, co wyróżnia tak naprawdę to urządzenie i dlaczego tak mi się bardzo spodobało. To jest urządzenie, którym możemy zrobić sobie lub innym krzywdę, więc warto przypomnieć o kilku ważnych rzeczach. Po pierwsze, nie celuj i nie strzelaj parą w inne osoby lub siebie czy zwierzęta. Po drugie, nie próbuj prasować odzieży, która znajduje się na innych osobach, czy jest właśnie założona na tobie. Po trzecie, prasujemy pionowo, nigdy poziomo. Po czwarte, nie potrzeba stosować żadnych chemikaliów do czyszczenia tego urządzenia.
Kamień się po prostu nie osadza. I piąte, nie próbuj myć tego urządzenia pod kranem, nawet jeżeli jesteś w stanie to zrobić. Tak więc zbierzmy sobie to teraz wszystko do kupy. Zacznijmy od tego, co bardzo mi się podobało i jest właśnie ta technologia OptiFlow. No słuchajcie, pierwszy raz widzę coś takiego, żeby parownica przyciągała do siebie tkaninę i zachowywała się jednocześnie jak żelazko. Bardzo łatwo mi się z tego korzystało i byłem pod wrażeniem tego. Stopa monotemp, przez co ubrania są suche, nie są wilgotne, a ja mogę od razu założyć koszulę i wyjść z domu. Tryby prasowania. Co prawda, jak Wam już mówiłem wcześniej, ja korzystam głównie z tego trybu turbo, no ale <laughs> nigdy nie wiadomo, co będę miał w szafie i będę mógł wykorzystać inne tryby do innej odzieży. Cena 599 zł. Jak najbardziej uczciwa za to, co dostajemy. Wygląd i użytkowanie kompaktowe, małe, mobilne, super się sprawdza. No to teraz co mi się trochę mniej podobało, czyli minusy. Zacznę od tego pojemnika na wodę. No to tylko 100 ml wystarczy na te trzy koszule, ale mam nadzieję, że i myślę, że na pewno przyszłe modele będą bardziej pojemne. Następnie hałas. Tefal, skupcie się, nad tym musicie popracować, bo w trybie turbo przy dłuższym prasowaniu jest to po prostu uciążliwe. Ten silnik pracuje za mocno. No i ostatnia rzecz, przyciski. Troszkę mam wrażenie, jakby były wykonane z taniego plastiku. Może o czymś nie wiem i jest jakiś ekologiczny plastik. No pochwalę na przykład design tej główki i jakość wykonania, ale niektóre przyciski są gorsze niż w niektórych suszarkach. Jest to dla mnie jakieś takie zaskoczenie. Podsumowując, te minusy nie przyćmiły mi w żaden sposób tych plusów. To są tylko takie drobne uszczypliwości. Po pierwsze, tak jak mówiłem, ta funkcja ssania, z którą spotkałem się pierwszy raz w życiu, nie potrzebujemy żadnej nakładki, żadnej deski do prasowania, potrzebujesz tylko tego małego urządzenia, które jesteś w stanie wziąć do plecaka, do samochodu i pojechać z nim nawet na wakacje. Na co ja z nim robiłem? Spieszyłem się na jedno, drugie, trzecie spotkanie, a zawsze robię wszystko na ostatnią chwilę. Wyprasowałem koszulę w mniej niż 3 minuty, nie spóźniłem się, jestem zadowolony.